Cześć, chciałam Wam dzisiaj pokazać moje pomidory. Pomid- to jest drugi rok, kiedy uprawiam pomidory, także moje doświadczenie jest niewielkie. Ale wiadomo, że pomidory uprawiamy dlatego, że mają dużo witaminy C, soli mineralnych, kwasów organicznych, należą do rodziny psiankowatych, tak jak ziemniak, papryka, tytoń, a nawet petunia, która rośnie w skrzynkach balkonowych. Jako jedyne warzywo nie wymagają płodozmianu, czyli dobrze jest uprawiać je w tym samym miejscu przez wiele lat. Bardzo dobrze czują się we własnym sosie. Nikt jeszcze nie udowodnił, dlaczego tak się dzieje, ale praktyka na to wskazuje. Bardzo dobrze rosną, kiedy też są nawożone swoimi pędami, łodygami i, i, i ściółkowane. Czyli nie wymagają płodozmianu. Najlepiej czują się we własnym sosie, czyli można je wiele lat uprawiać na tym samym miejscu. Są bardzo ciepłolubne, czyli najlepiej rosną w zacisznym, nasłonecznionym miejscu. Mają duże wymagania wodne i pokarmowe, bo to przecież rosną duże rośliny i z dużymi owocami. Zagon pod pomidory ja przygotowuję już jesienią, czyli po zbiorze <clears throat> pomidorów. No wczoraj, w tamtym roku nie miałam zbioru, dlatego że zaatakowała mi zaraza ziemniaczana. Były piękne, duże i opryskałam środkiem biologicznym, czyli opryskałam wieczorem środkiem biologicznym, na drugi dzień po prostu była katastrofa. Czyli taki wniosek, generalnie środkami grzybobójczymi powinno się pryskać wcześnie rano, żeby wraz ze wzrostem temperatury ten środek zaczął działać, żeby rośliny szybko wyschły, a one są bardzo wrażliwe, prawda, na wilgoć. Czyli najlepsze jest wczesnym rankiem oprysk i wtedy też wraz ze wzrostem temperatury wzrasta działalność tego środka. A tu jednak na zarazę ziemniaczaną nie działają środki biologiczne.
<clears throat> Jesienią przygotowuję zagon, czyli po oczyszczeniu terenu daję kompost, obornik, leję też gnojowicę z pokrzyw, żeby zdezynfekować teren i przykrywam to wszystko ściółką. To są pomidory, które sama wyhodowałam z nasion i przy, podczas siewu nasiona wcześniej namoczyłam w stymulatorze wzrostu naturalnego z nasion grejpfruta. Później po wzejściu dwa razy jeszcze pryskałam w odstępach dwutygodniowych siewki, także one już mają to wzmocnienie, prawda, od momentu już posiania. Tutaj później ja już nie dawałam w dołki obornika, dlatego że na całą warstwę ziemi poszedł obornik. I tutaj mam nawodnienie, czyli co drugi, tutaj jest zraszacz, tutaj co drugi zraszacz sadziłam pomidory, czyli co sześćdziesiąt centymetrów. I mam dwa rzędy pomidorów. No tutaj mam też posadzo, posianą dynię Hokkaido jako zadarnienie. Ziemia w ogrodzie nie powinna być goła, powinna być zadarniona. Tutaj ja zadarniam akurat trawą, także jak u, u mnie jest koszona trawa, nigdy ona nie wędruje na kompost. Wszystko, wszystkie grządki są zadarniane trawą. Po prostu ziemia wtedy lepiej trzyma wilgoć, nie rosną tak chwasty. Rośliny na tym bardzo zyskują. Bardzo dobra jest ściółka z, żywokos-, z żywokostu po, posiekanego, ponieważ ona jest bogata w potas. Wiosną jeszcze ja posypuję, posypuję zagon popiołem drzewnym. Można też posypać mączką skalną. Teraz w pewnym momencie zauważyłam takie początki zarazy ziemniaczanej. Nie pryskałam wcześniej niczym, podlewałam gnojowicą z pokrzyw i gnojowicą z obornika, ale w pewnym momencie zauważyłam właśnie tak jak tutaj, takie może początki zarazy ziemniaczanej. No i wtedy opryskałam środkiem chemicznym. Jest to taki fajny środek chemiczny, który ma trzy dni karencji. I oprysk powtórzyłam po tygodniu, czyli dwa razy opryskałam środkiem chemicznym.
O, który ma trzy dni karencji, także to jest świetny środek, bo przeważnie wszystkie środki te chemiczne mają dwa tygodnie. A jeszcze właśnie zauważyłam na łodydze, prawda, tutaj widać e, zarazę na łodydze, o tutaj. I ja wtedy co trzy dni pryskałam same miejsca porażone przez zarazę ziemniaczaną i jak widać jest zahamowana e, e, zaraza, ona się nie rozwinęła. Tutaj pomidory są e, też niezarażone, czyli takie miejscowe, nie ma potrzeby pryskania całej rośliny. Tak i tutaj w środku pamięt-, pamiętam, że też to pryskałam i dosłownie coś niesamowitego, bo to mm, dosłownie ta tkanka na pędzie głównym zaczyna się rozrastać. To ta porażona część jakby się wykruszała, ale mówię, miejscowo pryskałam co trzy dni te miejsca takie porażone. Trzy razy. Wydaje mi się, że to trzy razy. Także takie mm, przy takim za, porażeniu na przykład pędu głównego nie ma potrzeby pryskania całej rośliny. Skoń-, koniec sierpnia i początek września on, przytnę na wysokości, prawda, one już mają tam dwa metry, no dojdą jeszcze chwilę i je utnę, dlatego żeby wszystkie te siły skierować na masę owoców, żeby to wszystko szło w owoce. Tutaj widać tą moją hodowaną pokrzywę, z którą biorę do gnojowicy, ale też korzystnie ta pokrzywa wpływa na pomidory, które obok rosną, także nie ma potrzeby takiego wyrwania. Poza tym jak gdzieś też mam pokrzywę, to jak wyrwę, to nawet rzucam przy, przy pomidorach. Po, staram się nie obcinać tych liści. No widzę tutaj troszeczkę już widać też troszkę więcej tego zarażenia, ale mam nadzieję, że to jako, że może jeszcze raz opryskam po zbiorze tych pomidorów. No pomidory olbrzymie, po prostu olbrzymy. Ten to chyba z pół kilograma waży. E, tam z tyłu też potężne, potężne. E, bardzo korzystnym sąsiadem, tak jak wszystkie rośliny, ta uprawa współrzędna jest bardzo ważna, to fajnym sąsiadem dla pomidorów jest szpinak nowozelandzki, dlatego że on tak zadarnia właśnie tą ziemię przy pomidorach. Czosnek, ja tutaj już zebrałam czosnek, ale ja zawsze te grządki Obsadzam czosnkiem, akurat przy pomidorach. Kapustne mogą być korzystne też przy pomidorze. Seler, pietruszka, sałata. Nie, nie należy tylko sadzić ziemniaków i kopru włoskiego. Także jest to drugi rok mojej uprawy pomidorów. Zbieram doświadczenia. Właściwie drugi rok to ja się tego warzywnictwa uczę, ale mam nadzieję, że w tym roku no, zbieram już pomidory i że jednak doczekam się zbioru tych, tego piątego piętra. Tutaj mamy pierwsze piętro, tu drugie, tu trzecie, tu czwarte, a tu już są kwiaty do piątego piętra. Mam nadzieję, że tak będzie. Także, a słyszę, że wszystkim sąsiadom wokół po prostu poginęły pomidory zarażone przez zarazę. Ja ogromnie się cieszę, że, że mam te pomidory, tak jak poza, no, nigdy nie zdawałam sobie sprawy, że to jest tak problematyczne <laughs> warzywo. Także no, uczę się tego wszystkiego. Na razie jestem zadowolona z tego, co mam. Także w dzisiejszych czasach dochodzę do wniosku, ja nie pryskałam co tydzień środkami biologicznymi. W przyszłym roku spróbuję to zrobić na kilku roślinach, że co tydzień jakimś środkiem, mlekiem, drożdżami, czy też gnojowicą z pokrzywy połączoną ze skrzypem. Wypróbuję to w przyszłym roku. No, w tym roku nie robiłam tego z niewiedzy właściwie, dlatego tylko lałam pod rośliny, jeśli chodzi o gnojowicę z pokrzyw. A tak po zauważeniu pierwszych objawów jednak opryskałam środkiem, lekkim środkiem chemicznym, tak jak mówiłam, trzy dni karencji. I myślę, że po, no, będę doświadczenia jeszcze robiła w przyszłym roku, czy to rzeczywiście takie cotygodniowe opryskiwanie da rezultat, ale wydaje mi, no zobaczymy. Także takie są moje doświadczenia. Życzę Wam też fajnej uprawy pomidorów, bo to jest niesamowita radość, gdy te owoce człowiek może sobie urwać z krzaka i jeść. Po to właśnie te są, robio-, są te ogrody warzywne, bo, bo to, to, to przynosi olbrzymią radość, jedzenie warzyw z krzaka. Śmieszna, fajna historia związana jest z pomidorem, dlatego że pomidor został sprowadzony do Europy w szesnastym wieku, natomiast dopiero w dwudziestym wieku zaczął być uprawiany jako roślina, doceniony jako warzywo i uprawiany w ogrodach. Nie jako roślina ozdobna, ale jako roślina użytkowa. Czyli cztery wieki ludzie potrzebowali, żeby zwrócić uwagę na świetne warzywo. Także życzę Wam miłej uprawy. Mam nadzieję, że Wy też macie bardzo ładne pomidory. I do następnego zobaczenia i usłyszenia.